Ja nie pamiętam, kiedy ja tak ostatnio płakałam. Serio, w ogóle chyba z półtora roku temu. Yy, no, to tutaj żadne filtry nie pomogą. Ciężkie dwie noce. Zaraz odbieram Wolfiego, Boże, jak się cieszę. Yy, przed nami też yy, no, będzie ostry, ostry tydzień, yy, ale, ale już w domu. I co? Chciałam powiedzieć wam tak. Nie mam y, wiary w, w ludzi. Y, różne rzeczy mnie w życiu spotykały i prywatnie, i zawodowo. Jestem raczej taka wycofana. Mam wąskie grono swoich przyjaciół, sfokusowana bardziej na, na najbliższych. Natomiast chciałam powiedzieć wam, że jestem tak y, szczęśliwa i dumna z tych wszystkich y, ludzi, którzy, których udało mi się przez te ludzi, którzy, których udało mi się przez te ponad dziesięć lat zebrać tutaj na tym Instagramie. Jakoś tak człowiek nie ma tej świadomości, że mówi do tego telefonu, a po drugiej stronie jest też empatyczna osoba. Daliście mi bardzo dużo wsparcia i jestem naprawdę szczęśliwa, że moi followersi to są osoby, które tak kochają zwierzęta. To znaczy, że macie dobre serce, jesteście dobrymi ludźmi. I właśnie to jest chyba mój naj-, też bardzo duży sukces, że właśnie tacy chcą mnie obserwować i tacy ze mną sympatyzują i mi kibicują. Cieszę się, że los zwierząt nie jest wam obcy. Każdy, kto mnie zna, wie, że ja kocham absolutnie wszystkie zwierzęta od dziecka. Miłość do zwierząt to jest dla mnie najważniejsza, najważniejsza rzecz. Mam bardzo dużą słabość do każdego, do każdej tej istoty. No a wiadomo, no, swoje psy kocham nad życie. I, yy, i, to do, i to dobrze. I to dobrze, że jest coraz więcej ludzi, którzy, yy, którzy rozumieją, że jakby to nie jest jakaś, wie, wiecie, zafiksowanie się na pieskach w torebce, yy, na gadżetach, yy, jak na gadżetach i nie wiem, ubrankach dla piesków i w ogóle, tylko że po prostu tu pomoc zwierzęciu, miłość do zwierzęcia, bezinteresowna, bezwarunkowa, czy swojego, czy obcego, świadczy najbardziej o charakterze człowieka i jego sercu i to naprawdę dobroci, bo one są uzależnione totalnie od nas.
Są mm, istotami słabszymi. Niestety, mimo że wielokrotnie silniejszymi. A co najważniejsze, w większości o czystych intencjach. Nie martwcie się o mnie, dam sobie dobrze radę. Ja jestem zorganizowana, totalnie sfokusowana na pomoc swoim zwierzętom. Wolfie jest ze mną trochę dłużej niż Foxy, ale od zawsze jestem przecież jedynym ich żywicielem, dbającym o byt, opiekę medyczną, behawioralną i każdą emocjonalną. Więc tutaj jakby nic się nie zmienia. Są pod moimi skrzydłami i będzie bardzo, bardzo dobrze. Przeszliśmy anaplazmozę, przejdziemy i to. Także dziękuję za wsparcie i ja dalej walczę.
Mój bratanek był prymusem w podstawówce, a jak poszedł do liceum, to nagle ząg i zderzenie z rzeczywistością. Więc.